Cześć, jestem Matylda, pracuję w Departamencie Komunikacji Korporacyjnej PLAY. Odpowiadam za komunikację wewnętrzną i dzisiaj o tym Wam opowiem oraz jej wpływie na kształtowanie kultury organizacyjnej. Z mojej perspektywy kultura organizacyjna to nie jest tylko dress code. To jest wszystko to, co możemy nazwać trochę takim powietrzem. My to czujemy, ale tego nie widzimy. I właśnie to porównanie do powietrza. Jeżeli jest dobre i zdrowe, to my się czujemy bardzo fajnie. Jeżeli jest nie do końca okej, to to też ma na nas bezpośredni wpływ. I tak jak powiedziałam, to nie jest tylko dress code, ale to jest cały zestaw zachowań organizacji i pracowników, który wpływa na taki finalny obraz, czyli jak zatrudniamy nowe osoby, jak się z nimi żegnamy, jak między sobą rozmawiamy, i jak się traktujemy. Podam Wam przykład. Jakiś czas temu, dosyć dawno, robiliśmy duży event na tarasie. Nad nami była jeszcze jedna firma, w związku z tym poszliśmy ich uprzedzić, że może być głośno. Weszliśmy, zapukaliśmy trochę jak na amerykańskim serialu, mieliśmy ze sobą ciastka, ciasteczka i chcieliśmy trochę ich tak uspokoić, że ich szanujemy, wiemy, że oni pracują, ale żeby dali nam te parę godzin się pobawić. I w momencie, jak weszliśmy, otworzyli nam drzwi, już czuć było, że trochę tam jest nie do końca tak, jakbyśmy sobie wyobrażali, a jest to dosyć duża i znana marka. Po 15 minutach bycia tam, wyjaśnienia, że chcemy chwilę być głośniej, że szanujemy ich pracę i że na pewno długo kolejnego eventu nie będzie. Okej, osiągnęliśmy swój efekt, ale wyszliśmy i ja do mojej kumpeli powiedziałam, chyba tam nie chciałabym pracować. Ona mówi, ja też. I to jest właśnie kultura organizacyjna, o której Wam opowiem. Każdy z nas w swojej pracy spędza bardzo dużo czasu. Dlatego tak ważne jest to, jak nam w tej firmie jest. Kultura organizacyjna jest jednym z takich czterech kluczowych elementów, dla których w danym miejscu jesteśmy. Dla mnie to jest produkt, projekty i w ogóle firma, marka, w której ja pracuję, szef, z którym pracuję, wynagrodzenie i właśnie ten ostatni element, kultura organizacyjna. Często pewnie Wasi znajomi zmieniają pracę, albo Wy chcecie się dowiedzieć, jak jest w danej firmie i się pytacie, no dobra, to powiedz mi, jak tam jest. I szukamy kogoś, kto w danym miejscu pracuje i chcielibyśmy najbardziej takich samych spicy details od niego się dowiedzieć, żebyśmy wiedzieli, jak dana firma funkcjonuje. I to jest też właśnie kultura organizacyjna, to, co bardzo w sposób nieformalny o danej firmie funkcjonuje na rynku, jak również wśród jej pracowników.
Kultura organizacyjna jest też ważna dlatego, żebyśmy ją mogli wykorzystać nie tylko na dobre chwile, ale na te trudne. I to, w jaki sposób organizacja, czy ta mała, czy ta duża, boryka się z trudnościami, wyzwaniami i problemami, jest też właśnie odzwierciedleniem jej kultury organizacyjnej. Im wyższy jej poziom i szacunek do tego, w jaki sposób funkcjonujemy jako organizacja, tym łatwiej nam jest pokonywać różne problemy. Kultura organizacyjna i jej sam początek to dla mnie są trzy etapy. I tu znowu też niezależnie od tego, czy masz dwuosobową firmę, czy pracujesz w firmie, która ma ponad 2000 pracowników, tak jak ja, są trzy elementy. Na pewno cel. Każdy z pracowników powinien wiedzieć, co dana firma robi w danym okresie. I to nie tylko tu i teraz, ale jakie są nasze dalsze ambicje, cele i zadania, tak abyśmy mogli wspólnie tą energię wykrzesać po to, żeby osiągać jeszcze więcej. Zaufanie to jest drugi taki fundament, który tworzy kulturę organizacyjną. Bez zaufania nie ma szans na to, żeby kultura organizacyjna była czysta i budowała całą społeczność. Na końcu element, który jest chyba super istotny dla każdego z nas, czyli good vibes. Musi być celebrowanie sukcesów, musi być super moment na przybicie piątki, musi być fajny feedback i taka energia, która pozwala nam zawsze zrobić ten kamień milowy więcej. Tak jak Wam powiedziałam, good vibes dają też tą szansę, żeby ludzie, którzy z nami pracują, czuli się na tyle dobrze w danym miejscu, że zawsze chcą dać z siebie więcej, bo po prostu mamy super społeczność i zależy nam na sobie i na tym, co robimy. W związku z tym wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że zrobicie ten krok dodatkowy. Co jest jeszcze dla mnie bardzo ważne, jak chcemy, żeby zespół osiągał większe wyniki, to my jako liderzy musimy dać z siebie również tak samo dużo albo i więcej, bo jest takie powiedzenie korporacyjne lead by example, czyli jeżeli ja oczekuję, że mój team będzie dodatkowo pracował w weekend, bo mamy deadline i chcemy dowieźć jakiś projekt, to ja jako szef również jestem z nimi w weekend, otwieram, zamykam cały proces. I to od nas jako liderów zależy, w jaki sposób team będzie funkcjonował i w jaki sposób całe procesy i projekty będą szły do przodu.
Taka komunikacja top-down, czyli jest sobie prezes, czy dyrektor, czy jakaś inna bardzo ważna osoba w organizacji i ona przemawia do ludu, lud słucha i robi, raczej nie jest skuteczna. To, żeby komunikacja w organizacji, i to znowu niezależnie jak dużej, miała rację bytu i była skuteczna, musi być przestrzeń do wypowiedzi dla każdego. W Play to jest bardzo ważne i bardzo o to dbamy. I oczywiście mamy miejsce i przestrzeń na to, że nasz prezes pisze co tydzień listy do pracowników i tam w nich są najważniejsze informacje dotyczące firmy, jak również mamy mnóstwo kanałów wewnętrznych, spotkań z członkami zarządu i też z prezesem, na których nasi pracownicy mają szansę zadać wszystkie pytania i tą szansę wykorzystują na 100%. Pytają o wszystko i zawsze na każde pytanie uzyskują odpowiedź, czy to w trakcie spotkania, czy zaraz po nim w formie odpowiedzi mailowej. Tak się dzieje. I zachęcam Was do tego, niezależnie z iloma osobami pracujecie, żebyście otwarcie rozmawiali, słuchali i nie bali się żadnych pytań, bo tylko to da Wam szansę pójść dalej. Motywująca komunikacja wewnętrzna, jakby chyba za motywującą rozumiemy taką, która powoduje, że chcemy ze sobą rozmawiać. Jesteśmy zapraszani do tych rozmów i jesteśmy słuchani. W związku z tym, żeby ona miała rację bytu, trzeba słuchać. Od tego w ogóle trzeba zacząć, że każdy z pracowników ma szansę się wypowiedzieć, być wysłuchany i potraktowany mega poważnie, bo to też o to chodzi. Stawiamy też w Playu na różnorodność, więc to nie jest tak, że tylko jedna osoba mówi. Dajemy szansę wypowiedzenia się każdemu w najróżniejszy sposób i każdą formę wypowiedzi traktujemy bardzo poważnie z racji tego, że trochę jesteśmy takim społeczeństwem w soczewce. Mamy różne poglądy, różne style życia, pracy, bycia, ale głos każdego z nas jest bardzo ważny. Więc tutaj znowu odniosę się do tego szacunku i zaufania. To są fundamenty, na których komunikacja wewnętrzna jest budowana i niezależnie od tego, czy mówi prezes, czy szeregowy pracownik, każde słowo i każde zdanie ma ogromne dla nas znaczenie. Komunikacja jest skuteczna wtedy, kiedy dociera do naszych odbiorców. Proste, a jednocześnie strasznie ciężkie do osiągnięcia, ponieważ każdy z nas jest dzisiaj bombardowany informacjami i czasami jest tak, że To, co byśmy napisali gwoździem na ścianie w garażu, będzie szybciej zauważone przez naszych pracowników, bo to jest akurat ta informacja, którą chcą uzyskać. A często mailingi i mnóstwo komunikatów nie jest tak skuteczne. To wynika z tego, że czasami podążamy za informacjami, które są nam bardziej potrzebne i które nas bardziej interesują, od tych, które nas, mamy poczucie, nie dotyczą i na nich nasza uwaga nie jest skupiona. Ale mimo wszystko powinniśmy dbać o to, żeby taka komunikacja była dostępna dla naszych pracowników. I to, co robimy, to jest zawsze fajnie w mniejszej organizacji wysyłać sobie mailingi, czy mieć jakąś grupę na jakimś kanale społecznościowym i tam się wymieniać szybko informacjami. Intranet jest też świetnym miejscem do tego, żeby zamieszczać informacje, ale też taki, w którym ludzie mogą komentować, bo komentowanie informacji i odnoszenie się do nich jest bardzo ważne, dlatego że daje szansę pogłębienia danego tematu albo upewnienia się, czy ja dobrze rozumiem, bądź jego jeszcze doprecyzowania. Formą, która czasami odchodzi już, chociaż ja ją bardzo lubię, są plakaty. I jak jest jakieś większe wydarzenie, fajnie jest zrobić sobie plakaty zrobione z grafikami, które raz, że też ożywiają przestrzeń, a dodatkowo pokazują, co się będzie działo, jeżeli chodzi na przykład o jakieś eventy, które prowadzimy. Uwielbiamy naklejki i wlepki i tego mamy mnóstwo. Wszystkie laptopy są oklejone. Często one też są po podsumowaniu jakiejś akcji, wdrożeniu ogromnego projektu czy zrobienia czegoś nowego przez Play. Jedną z takich rzeczy, którą robiliśmy i to spotkało się z super odbiorem naszych pracowników, wdrożenie nowej strategii. Mieliśmy spotkanie dla taki town hall meeting, cała ekipa z naszego biura, przemawiał zarząd, powiedzieli, jaki jest kierunek, ale nie doprecyzowali go na 100%. Specjalnie to zrobili, ponieważ następnego dnia, to był piątek, wszyscy pracownicy przyszli do biura, zostali o to poproszeni, to były jeszcze czasy przedcovidowe, i o godzinie 9 dostali maila: hej, zejdźcie do sal konferencyjnych na parterze, tam czeka na Was coś specjalnego. Zrobiliśmy wtedy bluzy, takie typowe college'owe, szare bluzy z hasłem wypisanym na plecach. Każdy z naszych pracowników przyszedł, dostał swoją bluzę, wybierał sobie rozmiar, jaki chciał i na koniec mógł je personalizować super naszywkami. I w ten prosty sposób komunikacja naszej strategii została zrobiona w bardzo fajny, bardzo szybki i proste rozwiązanie. I nawet ostatnio, mimo tego, że to było półtora roku temu, byłam w biurze i spotkałam parę osób w tej bluzie i sobie wtedy pomyślałam, że to jest właśnie taki sposób trochę nieoczywisty, a bardzo przyjazny i przystępny do tego, żeby o trudnych i czasami wymagających tematach mówić w łatwiejszy sposób. Na koniec chciałam Wam powiedzieć jedno, że To, co wy robicie, jaki macie produkt, jaką macie markę, nie ma aż takiego znaczenia dla komunikacji wewnętrznej i kultury organizacyjnej, jak to, jakimi jesteście osobami, jakimi jesteście liderami i jak w swoich społecznościach funkcjonujecie. Dla nas człowiek jest super ważny i każdy, kto pracuje w Play, mam nadzieję, że tak się czuje, bo bez tego byśmy nie osiągnęli tego, co osiągnęliśmy jako firma, czyli od brandu, któremu nikt nie dawał szans, była wtedy wielka trójka na rynku, my wchodziliśmy jako taki, teraz to się mówi unicorn, wtedy startup, i to właśnie ludzie spowodowali, że Play jest tu, gdzie jest, jesteśmy numerem 1. I bez tego, jak wyjątkowa jest kultura organizacyjna Playa, pewnie byśmy tego nie osiągnęli. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam. Cześć.